Witam serdecznie, ze mną menadżer drużyny Smoków, Jakub Kuciński. Siema, Jakub.
Witam, witam wszystkich.
Kuba, drugie spotkanie, druga porażka. Dzisiaj też prawie 30 punkcikami się skończyło. Powiedz mi, jak ocenisz na gorąco spotkanie?
No tak, jeżeli chodzi o dzisiejszy mecz, no mieliśmy świadomość, że mierzymy się, jak to powiedział komisarz na ostatnim live'ie, z faworytem do wygrania tego poziomu rozgrywkowego. Mieliśmy to gdzieś z tyłu głowy. No nie można też odmówić doświadczenia menedżerowi drużyny przeciwników, tak, bo to nie jest jego pierwszy zespół, nie jest jego pierwszy sezon. My jesteśmy nowym zespołem, chapeau bas dla przeciwników. Natomiast uważam, że nie odstępowaliśmy pola i na pewno moi chłopaki wykazywali 100% zaangażowania, nawet więcej. Wymaga oczywiście nasza gra jeszcze doprecyzowania w niektórych elementach gry, ale jesteśmy cały czas na bieżąco, udoskonalamy się. Myślę, że dzisiejsza gra była o niebo lepsza niż ta z Old Hunters, chociaż tak jak mówię, dzisiejszy przeciwnik był moim zdaniem i zdaniem moich chłopaków no dużo bardziej wymagający niż ten sprzed tygodnia.
No właśnie, Kuba, bo miałem się ciebie pytać, bo mieliście fajne momenty w tym spotkaniu, choćby trzecia kwarta, końcówka drugiej kwarty fajnie wyglądała. Słuchaj, trafiliście na dwóch naprawdę mocnych przeciwników na początku sezonu, tak? No nie oszukujmy się, że jedni i drudzy mogą być faworytami do zwycięstwa. Wy mimo wszystko mieliście fajne momenty, tylko powiedz mi, czy to jest kwestia jeszcze zgrania, czy że gracie na przykład pół kwarty fajnie, a później niestety rywal wam rzuca 5-10 oczek i odskakuje, tak jak na przykład na początku tego spotkania?
Myślę, że to też ma duże znaczenie. Tak jak powiedziałem, jesteśmy nowym zespołem. Jest kilku chłopaków, no w sumie to są pojedyncze osoby, które grają z nami od kilku tygodni, niektórzy od kilku miesięcy, ale jest też grupa, która, no z poprzedniego sezonu między innymi też chłopaki, i grupa, z którymi ja grałem wcześniej, ale nie w Dragonsach, tylko po prostu rekreacyjnie od kilku lat. I między tymi zawodnikami, którzy grają ze sobą już jakiś czas, jest ta chemia, widać te reakcje chemiczne i tak jak powiedziałeś, były te fajne akcje. Myślę, że to jest kwestia właśnie dogrania i wspólnych treningów, żeby po prostu ta reakcja chemiczna między zawodnikami już była w całym komplecie. Tak jak powiedziałem, jesteśmy nowym zespołem, dopiero się budujemy i te piątki, które teraz wychodzą, to są tak naprawdę piątki eksperymentalne. I jeżeli gdzieś tam zaiskrzy między dwoma zawodnikami, no to staram się jakby ich umieszczać razem. Nie?
No właśnie, bo zmontowałeś już teraz kapelę na własny rachunek. Tak jak powiedziałeś, część ekipy zna się jeszcze z wolnych agentów z tamtego sezonu. Część, tak jak ty mówisz, dokoptowałeś. Jesteś zadowolony ze składu personalnego swojej drużyny?
Obecnie powiem, że tak, bo każdy z nich ma dużo do pokazania jako indywidualność i chodzi właśnie o ten element zespołu, o te reakcje chemiczne, o których mówiłem wcześniej. Są widać te indywidualności też po statystykach. Piotrek Janczy, Karol Kowalczuk, między innymi Jeremi, jak potrafi, to też odpala dobre trójki. Dzisiaj Łukasz Kanior pokazał trójki, to też trzeba mu oddać. Mateusz Kaleta przez ostatni tydzień się świetnie poprawił w obronie. Na każdego zawodnika jest jakiś pomysł, każdy musi jeszcze swoje miejsce znaleźć w tym zespole. Nie chcę mówić, że to jest sezon próbny, bo byłem tak nastawiony raczej na dobrą defensywę i niełatwe oddawanie pola, więc może jeszcze powalczymy, ale myślę, że są mecze z drużynami w Aspiration, które jesteśmy w stanie wygrać i mam nadzieję to pokazać.
No właśnie, czyli powiedz mi, ostatnie pytanko muszę ci zadać. Czego możemy się spodziewać po Smokach? Czego możemy się spodziewać po waszej drużynce w tym sezonie? Czego byś sobie życzył i swojej drużynie?
Na pewno większą skuteczność bym sobie życzył. I myślę, że zaciętej walki tego nie można nam odmówić i to na pewno zobaczycie w następnych meczach. Myślę, że mecz z Batsami, z Prospectsami, myślę, że to będzie naprawdę zacięta walka, bo widziałem, jak chłopaki grają, widziałem, jaki mają skład. Myślę, że Lost Sneakers też będą niełatwymi przeciwnikami, ale myślę, że łatwo skóry nie sprzedamy. I czego życzę? Więcej reakcji chemicznych między zawodnikami, no i dobrego widowiska, jak najwięcej materiałów na highlighty. Może niekoniecznie na truskawkę na torcie, ale myślę, że no tak, no fajnej, fajnej zabawy, fajnej rozgrywki, nie tylko dla nas zawodników, ale także dla osób śledzących MBA i fascynujących się koszykówką amatorską w Krakowie.
Kuba, również wam tego życzę i dziękuję za dzisiaj i wszystkiego dobrego na przyszłość.
Dzięki bardzo.